To tablet na kółkach, otwórzmy go. Pudełko jest ogromne. Zasilacz z kablem, trochę papierów, ramię. Ale zobacz, co kryje się tu. Podstawa, są kółeczka 360 stopni, a że jest ciężka, to powinno być stabilnie. No i główny zawodnik. Tak dużego tabletu jeszcze nie widziałem. 32 cale. To montujemy. To nie wygląda jak montaż zwykłego tableta. Podstawa jest. Czas na tablet. Podłączamy USB-C, włącza się. Sam tablet dzięki wbudowanym kółeczkom może jeździć w dowolne miejsce. Wygląda to, jakbym obsługiwał jakiś terminal z przyszłości. Możesz dostosować jego kąt nachylenia, no i nawet go obrócić. Chociaż regulacja wysokości mogłaby być większa. A to, że tablet jeździ, to fajny patent na oglądanie pionowych filmów. Wpadłem też na taki pomysł. Z tyłu USB i HDMI, a jako że jest to pełnoprawny tablet, to możesz do niego podłączyć akcesoria i pracować. Ma rozdzielczość 4K, ale tylko 60 Hz. A jak na tablet, to jest on naprawdę głośny. A ty wybierasz tablet czy telefon? Daj znać, a cena tego sprzętu w komentarzu.